It's a great honor, I have to say. First, it's a great privilege to be here among all these people and among great players. I am honored to be chosen like the best of this season. You know, I'm 34, <laughs> but I'm still trying to play the best volleyball I can. This is the proof that I am doing it. So I'm so grateful and I'm so happy and that all my work and hard work is paying off. So thanks for the club that believed in me, my teammates that had patience for me, the coaching staff, and of course, my family who was always there for me and supported me.
No ogromną satysfakcję. Oczywiście się bardzo cieszę, no bo jeszcze parę dni temu pewnie bym się nie spodziewała, że doznam takiego zaszczytu, więc i spotkam się z tyloma super ludźmi tutaj, bo to jest chyba jedno z najfajniejszych rzeczy przy tych całych galach. No i oprócz tego co? No i oprócz tego stresu, który właśnie nam towarzyszy, stojąc tutaj przed kamerami, no to jest olbrzymia radość, satysfakcja, super.
Też nie skupiałam się na tym, nie myślałam o tym i nie rozmyślałam, czy może ta nagroda wyląduje u mnie, czy nie. Jestem oczywiście bardzo zadowolona i dziękuję za to wyróżnienie, ale nie sądziłam, że to do mnie trafi ta nagroda.
Przez 20 lat ciężko, ciężko o same dobre momenty. Poza tym, gdyby nie było tych gorszych, no to byśmy nie doceniali tych super momentów, więc te gorsze też muszą być. Oczywiście wspominamy zawsze z naszymi dziewczynami, jak się spotykamy, czy to przy rozmowach telefonicznych, zawsze jakieś tam anegdoty z tej naszej ligi, więc no, ja wspominam ogólnie zazwyczaj te dobre, a nawet jak były złe, to tak przekuwamy bardziej w śmiech, bardziej w żarty.
Sezon pełen wrażeń, nowych doświadczeń, nowych znajomości i wszystko tak naprawdę było nowe. Na pewno wsparcie dziewczyn bardzo mi pomagało i nie odczuwałam tak trudów tego pierwszego sezonu dla mnie. Na pewno były trudniejsze i łatwiejsze momenty, ale wychodziłyśmy z tego jako drużyna i to było dla nas najważniejsze, żeby być wszystkie razem i dążyć do wspólnego celu.
The night was spectacular. Everything was in the perfect timing. I never was bored, although I couldn't maybe understand every word, but like the main parts I understood very well, even the parts that were funny, the music parts, everything was really on the spot, and I really enjoyed, and I'm so glad that I came.
And that I'm part of this.
Tutaj była ogromna trema. Na boisku początki na pewno były ciężkie i stres się pojawiał, ale w trakcie sezonu już go nie było. Nawet na meczach finałowych nie odczuwałam tego stresu, ale dzisiaj troszkę serduszko zabiło, że tak powiem.
My mogłyśmy, grając w ekstraklasie, czasami sobie na parkiecie nawet drzazgę wbić na początku, ale no cóż, no to też ich hartowało troszeczkę, ale teraz ogólnie większość młodzieży ma troszeczkę inny start, troszeczkę inne warunki, są inne pieniądze na sport przeznaczone. No i okej, czy być może możemy troszeczkę zazdrościć, możemy im mówić, jak to oni mają łatwo, a my trudno, ale to chyba nie o to chodzi. Też i pracowałyśmy na to, żeby być może oni mieli łatwiej.
Dziękuję polskim kibicom.